Czołem, tutaj Tomasz Migdałek, blog birofile blogspot kropka com, kolejne wydanie Piwnych Okazji. Tak jak zapowiadałem w ubiegłym tygodniu, w tym wydaniu zajmę się omówieniem bardzo bogatej oferty piw niemieckich, która pojawi się w Lidlu w najbliższy czwartek dwudziestego piątego września. W Lidlach w całej Polsce oferta dwudziestu siedmiu piw niemieckich. dwadzieścia siedem piw niemieckich. Mam nadzieję, że dotrą one w tej liczbie do wszystkich sklepów sieci Lidl. Ledwo co niedawno przy okazji słynnej już paczki z Lidla z azjatyckimi lagerami skrytykowałem browarnię Lidla za to, że generalnie ta oferta od, od dłuższego czasu nie jest interesująca, że dominują w niej piwa koncernowe, polskie piwa koncernowe, które jakoś no, nie mogą bardziej wytrawnego piwosza sobą zainteresować. No i teraz mamy, mamy tydzień alpejski, który się zaczął w poniedziałek i w czwartek do jakichś tam niemieckich, austriackich i szwajcarskich specjałów dołączają także piwa, piwa niemieckie i jest tych piw aż dwadzieścia siedem. Oferta ważna do wyczerpania zapasów. No i przyjrzyjmy się temu, jak się ona przedstawia. Po pierwsze Paulaner ciemne. Tego piwa chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Jest to ciemne piwo pszeniczne w cenie dwa osiemdziesiąt osiem za butelkę czterysta mililitrów. Następnie mamy Krombachera Pilsa, także dobrze znany niemiecki lager, półlitrowa butelka w cenie trzy trzydzieści trzy, czyli również cena całkiem atrakcyjna. No i dalej to już idzie szerokim strumieniem. Krombacher ciemne, Krombacher Dark, piwo z gatunku Schwarzbier i Krombacher Weizen, czyli klasyczne niemieckie piwo pszeniczne górnej fermentacji, oba w cenie trzy trzydzieści trzy za butelki półlitrowe. Następnie Paulaner pszeniczne, piwo pszeniczne jasne w cenie dwa osiemdziesiąt osiem za butelkę czterysta mililitrów. Klasyczny niemiecki Pils, Jever Pilsener w zielonej butelce trzysta trzydzieści mililitrów za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Następnie D A B, D A B jasne, również znane dobrze piwo niemieckie w cenie dwa sześćdziesiąt dziewięć za puszkę półlitrową. König Pilsner dwa sześćdziesiąt dziewięć również za puszkę półlitrową, to też jest dość dobrze znane niemieckie piwo, które się zresztą już pojawiało w Lidlach w ramach tygodni niemieckich, kiedy jeszcze nie było browarni Lidla.
Idziemy dalej. Erdinger Weissbier, browar Erdinger, specjalizujący się głównie w piwach pszenicznych i właśnie piwo pszeniczne z tego browaru, półlitrowa butelka w cenie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I od razu mamy propozycję dla kierowców, czyli Erdinger Alkohol Frei, piwo bezalkoholowe, butelka zero trzydzieści trzy w cenie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Veltins Pilsner to też jest piwo, które klientom Lidla jest znane, też się pojawiało przy okazji tygodni niemieckich. Półlitrowa puszka w cenie dwa czterdzieści dziewięć. Erdinger Dunkel, ciemne piwo pszeniczne warzone z dodatkiem ciemnego słodu w cenie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę półlitrową. I następna pszenica Benediktiner Weissbier, piwo cztery czterdzieści dziewięć za butelkę półlitrową. Myślę, że też jest to atrakcyjna propozycja. Köstritzer ciemne, czyli niemiecki Schwarzbier w cenie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę półlitrową. Teraz jest ciekawostka, dlatego że będą trzy piwa z browaru Schwabenbräu, które no nie pojawiają się zbyt często nawet w sklepach specjalistycznych z piwem, przynajmniej ja ich nie kojarzę za bardzo. Pierwsze z tych piw to Das Naturtrübe, jest to niefiltrowany mętny lager w cenie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dalej mamy Das Schwarze, piwo ciemne, Schwarzbier za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, także butelka półlitrowa. I na koniec Das Weizen, piwo pszeniczne w cenie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, butelka półlitrowa. Co ważne, wszystkie te trzy piwa z browaru Schwabenbräu są w półlitrowych butelkach z krachlą, tudzież z zamknięciem pałąkowym, jak kto woli. Myślę, że to jest interesująca propozycja dla piwowarów domowych, którzy butelki z krachlą lubią. Także, no i świetnie to wygląda poza wszystkim, takie opakowanie. Więc to jest Schwabenbräu. Idziemy dalej. Radeberger Pilsner. No to jest taki typowy, dobrze znany niemiecki pils, nic w sumie szczególnego. Półlitrowa butelka w cenie trzy czterdzieści dziewięć. Warsteiner Premium to też jest piwo, które się już w Lidlu pojawiało i nie tylko w Lidlu, jest dość łatwo dostępne. Niemiecki lager, półlitrowa butelka w cenie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejne piwa ciemne w tym zestawieniu Dab Dark. Dab Dark, ciemne piwo D A B w puszce półlitrowej w cenie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Perlenbacher. Perlenbacher to jest marka Właśnie znana też z Lidla. Jeden z tych Perlenbacherów, jasny lager, jest na stałe w ofercie Lidla w wersji butelkowej. Tutaj przy okazji tej promocji na piwa niemieckie pojawiły się jeszcze dwa Perlenbachery w wersji puszkowej, puszki półlitrowe. I tutaj mamy Perlenbacher Schwarzbier, czyli piwo ciemne w cenie zaledwie złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za półlitrową puszkę. Nie wiem w tym momencie, co za browar, co za browar waży to piwo, ale to tam sobie e, ustalimy. E, Perlenbacher e, ciemne, złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Bitburger Premium e, to też już znany z Lidla e, i nie tylko z Lidla. Ostatnio w Netto też regularnie się pojawia e, niemiecki lager, jeden z, jedno z najpopularniejszych piw e, w Niemczech, z którym jest związany e, ten taki slogan Bitte ein Bit, e, popularny w Niemczech. Są też takie naklejki na samochody, a w związku z, popular- z popularnością Mirka Handlarza pojawiły się też takie naklejki w języku polskim bite nie bite, które <laughs> są naklejane przez nabywców używanych samochodów z Niemiec. Bite nie bite, tą samą czcionką, no, dość zabawne. Okej. Dalej mamy Perlenbachera, kolejnego Perlenbachera, to jest jasny lager, nazywa się to Perlenbacher Festbier, również półlitrowa puszka w cenie złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. To nie koniec, idziemy dalej. Schöfferhofer ciemne, kolejny Schwarzbier w ofercie, półlitrowa butelka w cenie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i od razu Schöfferhofer Hefeweizen, piwo pszeniczne w cenie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć również za butelkę półlitrową. Następnie mamy browar Hofbräu München z Monachium, Hofbräu Original, lager jasny w cenie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, butelka półlitrowa i Hofbräu Weisse w cenie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, butelka półlitrowa, to jest oczywiście piwo pszeniczne. Tak to wygląda od czwartku, od dwudziestego piątego września do wyczerpania zapasów. dwadzieścia siedem piw niemieckich w ofercie marketów Lidl. Zatem idziemy do Lidla i coś tam sobie wybierzemy. Ja tam sobie wytypowałem gdzieś koło dziesięciu czy, czy, czy dwunastu piw właśnie, które bym chciał kupić w ramach tej promocji, bo nie mam do nich dostępu na co dzień. Myślę, że wy też sobie coś ciekawego wybierzecie. Życzę Wam zatem udanych zakupów, pijcie dużo dobrego piwa i zachęcam oczywiście do oglądania kolejnych filmów na kanale. Tomasz Migdałek, blog birofile blogspot kropka com. Cześć!